Meghan Markle już tej wiosny zostanie matką, spełniając tym samym swój najważniejszy obowiązek wobec monarchii i Zjednoczonego Królestwa. Wiele osób uważa jednak, że jej błogosławiony stan jest jedynie efektem gry aktorskiej i charakteryzacji, a nie rzeczywistej ciąży. Na temat amerykańskiej aktorki powstała zaskakująca teoria. Niedawno rozpoczął się trzeci rok, jak hollywoodzka aktorka Meghan Markle prowadzi życie u boku następnej osoby w kolejce do tronu brytyjskiego. W tym czasie zdążyła zdobyć ogromną sympatię poddanych i uwagę mediów na całym świecie. Zainteresowanie kobietą jest tym większe, im szybciej zbliża się termin porodu ich pierwszego dziecka, który wyznaczono na kwiecień tego roku. Pół roku ciąży już za nią, a niektóre osoby zaczęły podejrzewać, że doskonale widoczny brzuch, sygnalizujący nowe życie, jest jedynie atrapą. Dlaczego tak wielu internautów wierzy, że księżna Sussex udaje i tak naprawdę korzysta z usług surogatki? Otóż do takich wniosków doprowadziło ich nagranie, na których Meghan z ogromną łatwością wykonuje czynności, które nie dość, że ich zdaniem powinny sprawiać jej trudność, to są jej zabronione ze względu na dobro dziecka. Meghan Markle udaje ciążę. Brytyjska księżna z Los Angeles nie jest pierwszą gwiazdą popkultury, którą oskarża się o udawanie ciąży. Wiele lat temu podobne domysły dotyczyły uwielbianej wokalistki Beyoncé. Podejrzenia te nigdy nie zostały wyjaśnione, ale obszerna dokumentacja afery pozostaje obecna w internecie w ilościach zapewniających wiele godzin lektury i uważnego obserwowania materiałów filmowych. Jak ma się natomiast sprawa Meghan Markle, księżnej Sussex? Wątpliwości internautów wzbudziło nagranie, ukazujące żonę Harry'ego podczas jednej z oficjalnych wizyt krajowych, na którym kuca, by pogłaskać psa.
Komentujący zaczęli prześcigać się w teoriach dotyczących tego, jak bardzo dowodzi to faktu, że kolejne, wielce oczekiwane Royal Baby przyjdzie na świat za sprawą skorzystania przez rodziców z usług surogatki. Rozwój tej sytuacji i oczywiście narodziny nowego członka brytyjskiej rodziny królewskiej. Co utrzymuje zwolennik teorii spiskowej przy ich stanowisku. Pojawili się śmiałkowie, twierdzący, że Meghan nosi atrapę ciążowego brzucha, z którą miała oswoić się przez lata pracy w zawodzie aktorki. Wątpliwości wzbudza również fakt, że księżna przy każdej możliwej okazji trzyma się za niego i jak na zaawansowany stan ciąży wygląda szczupło i lekko się porusza. Mówi się również, że brzuch jest zbyt duży jak na 6 miesiąc. Największe kontrowersje wzbudza jednak sposób, w jakim kucnęła do wspomnianego już psa. Przekonani o wielkim ciążowym kłamstwie internauci twierdzą, że ciąża uniemożliwiłoby jej utrzymania równowagi w takiej pozycji, a rozmiar brzucha skutecznie upośledził jej możliwości fizyczne.